Pokażę Wam coś, czego jeszcze nie widziałem w krzakach. Jakaś skrzynka, no nie? Nie jest to taka zwyczajna skrzynka. A tu zobaczcie. Pierwszy raz, powiem, pierwszy raz spotkam się z sytuacją, żeby pszczelarz wyrzucał jakieś tam odpady po swojej pszczelarni w krzakach. No ja myślałem, że pszczelarze to są jednak ludzie, którzy mają jakieś inne standardy. Zapewne większość tak, ale jak widzicie Państwo, bywają i tacy pszczelarze. No a tutaj można się przespać. No i jakieś kurde te szmaty, no nie? Skąd te szmaty? Dlaczego one tutaj są? No jest to bardzo prosta odpowiedź na to. Po prostu tutaj przy drodze stały te kontenery, gdzie można było szmaty przynosić, oddawać dla jakiejś firmy, tak? No i nie ma już tych kontenerów. Tak zwane PCK, tak zwane. A dlaczego tego nie ma, to ja nie wiem. No niemniej jednak, ponieważ jest to dość odludne miejsce, co nie ma zresztą większego znaczenia, to wiele z tych szmat właśnie zostało wyjmowanych i zostały tutaj. No ja uważam, że ta firma jednak powinna tutaj wrócić po te szmaty. Bo to w sumie tyle.